Jak przekazał malarz w sieci, nieznany mu mężczyzna podjechał pod ośrodek ulokowany w miejscowości Jazgarzew, wysiadł z auta i zabrał leżącą za ogrodzeniem piłkę. Malarz nie mógł uwierzyć w zachowanie powyższej osoby. Na swoim Facebooku opublikował bulwersujący wpis. Witam i dziwna sytuacja. Przed chwilą skończyłem trening w Akademii Piłkarskiej Green Arkadiusz Malarz. Zbieraliśmy sprzęt, chowaliśmy piłki, jedna z nich wypadła za bramę od strony ulicy, chyba Toyotą R A V cztery, podjechał pan, wysiadł, zabrał piłkę i na moich oczach i odjechał. Co jest nie tak z ludźmi? Żeby kraść piłkę dzieciom? Serio? Przekazał malarz. Problem tego pana jest taki, że na monitoringu Akademii widać wszystko, więc są dwa rozwiązania: albo przerzucisz piłkę przez bramę i do przesyłki dołożysz wielką torbę zdrowych przekąsek dla naszych sportowców, albo jutro zdjęcia twojego auta znajdą się w miejscu tego wpisu. Wtedy pewnie nie tylko z moim komentarzem. Do jutra, dodał. Czytaj dalej pod linkiem H T T P S W W W. Meczyki. Pyl, newsy, pilka nożna, skandal pod Warszawa. Malarz dodal bulwersujący wpis, żeby kraść pilkę dzieciom serio, dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy trzysta siedemdziesiąt trzy.